Przyjaciół wielu mamy tu, którzy uczą się całkiem nowych słów. Z nami dziś pobaw się, słowa to świetna rzecz. Powiedz to z Noddym. Powiedz to z
Powiedz to z Noddym.
Cześć wszystkim, jestem Wheez. Pomówmy po angielsku. Nikt nie wiedział, co było w tajemniczym pudełku.
Jakie pudełko robi takie rzeczy?
Nie wiem.
Musisz naprawić oponę w swoim samochodzie. Gdzie jest pan Sparks?
Nie wiem.
Ja wiem, jak po angielsku powiedzieć nie wiem.
I don't know.
Powiedzcie to z Noddym.
I don't know. Umiem to powiedzieć. Umiem, umiem, umiem.
Hurra!
Cześć, chłopaki. Muszę naprawić rower. Gdzie jest pan Sparks?
Co powinien powiedzieć Noddy, jeśli czegoś nie wie?
I don't know.
Zardzewiały mi części, potrzebuję oleju. Gdzie jest pan Sparks?
I don't know.
Ja też potrzebuję pomocy. Zatkał mi się gwizdek. Gdzie jest pan Sparks?
I don't know.
A wiesz, kiedy wróci?
I don't know.
Witajcie. Co się stało?
Wszyscy potrzebują pańskiej pomocy.
O rety, aż tylu? Jak ja wam wszystkim pomogę?
I don't know.
<laughs>
<laughs> Mówienie po angielsku jest fajne.